Witam Was serdecznie w tym przepięknym zimowym krajobrazie. Nazywam się Przemek Malec i prowadzę program łowiecki Dashboard dla myśliwych i sympatyków łowiectwa. Ale dzisiaj chciałbym Was zaprosić do pewnego miejsca, do Szczecina, na targi, których jeszcze nigdy nie było. Na targi Pomerania Hunting. Pomerania Hunting to pierwsze na Pomorzu Zachodnim targi łowieckie, outdoorowe, takich, których jeszcze nie było, a mamy nadzieję, że zostaną tutaj z nami na dłużej. Oprócz tego, że będzie to impreza targowa, połączyliśmy tą imprezę z Dniami Kultury Łowieckiej, a więc będzie okazja do tego, aby spotkać się w łowieckim gronie, aby spotkać kolegów, koleżanki polujących, ludzi, którzy są zainteresowani łowiectwem. Przyjdźcie 26, 27 stycznia, to już bardzo niedługo, do hali Netto Arena w Szczecinie i spotkajcie się tam razem z nami. Będzie wiele atrakcji, będą pokazy kulinarne, będzie wspaniała dziczyzna, będziecie mogli spróbować swoich sił na strzelnicy laserowej, może na strzelnicy łuczniczej. Będziecie mogli zrobić zakupy akcesoriów, sprzętu myśliwskiego, który może Wam się przydać w nadchodzącym sezonie. Na pewno będzie warto przyjść, aby wysłuchać różnych rzeczy związanych z naszą pasją. Będziecie mogli posłuchać muzyki łowieckiej, dowiedzieć się nieco więcej na temat sokolnictwa, a także zobaczyć, jak przygotować doskonałą dziczyznę, no i zmierzyć się w niesamowitym konkursie na zjedzenie wielkiego Wild Burgera. To wszystko przez 2 dni tylko i wyłącznie w Szczecinie, w hali Netto Arena. Czekamy tam na Was od godziny 11, 26 stycznia. No i o takiej samej godzinie rozpoczniemy też kolejnego dnia, więc w niedzielę. Ten weekend ma być niezapomniany. Chcemy, aby te targi, ta impreza została z nami na dłużej, a więc przyjdźcie tłumnie, odwiedźcie nas, no i cieszmy się z tego razem, że mamy tak wspaniałą pasję i pokażmy innym, że bycie myśliwym, bycie osobą zainteresowaną łowiectwem to naprawdę wspaniała rzecz. Do zobaczenia już 26 i 27 stycznia. Targi Pomerania Hunting. Hala Netto Arena. Do zobaczenia, trzymajcie się. Dashbur.